Hej, witam Was na odcinku z losami. Mm, mamy szybkie, szybką piłkę w kilku sztukach i krzyżówkę. Krzyżówkę odnalazłam w czeluściach szuflady jeszcze. Postanowiłam dołączyć do szybkiej piłki, żeby nie było tylko z tą piłką, więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Zapraszam do oglądania. Na początek polecimy z szybką piłką, dwa losy, a później krzyżówka. Oczywiście szukamy tych naszych symboli, co najmniej szóstka musi się utworzyć. Szukamy tego jakby stadionu i zakreślamy. Mamy tutaj. No, lubię ten los. Na premierze spisał się fajnie. Bucik mamy tu. Tak, jeden chyba. I ten worek, ta sakwa. Cztery symbole mamy, tak? Mm, tak. Więc tu niestety za mało, o dwa za mało, bo potrzebujemy co najmniej sześciu, więc troszkę zabrakło. Wkład to jest siedemnaście złotych, bo nawet nie powiedziałam. I tutaj szukamy koszulki Lewandowskiego. No, mamy dwie obok siebie, fajnie. Są to są. I dwie. Gol mamy. O, też dwie sztuki. To mamy cztery, blisko jesteśmy. I banknot spisze się czy nie. Mamy tu. O, i mamy, mamy wygraną, fajnie. Zwrocik, tak? cztery, pięć, sześć, zgadza się. Mamy. Fajnie dali po dwa symbole, co nam tutaj y, dało wygraną. No to się podoba, co nie? Zakreślimy sobie dwa złote. Pięknie. A już coś jest. No dobrze, to ter- teraz może krzyżówka, co nie? Yy, no to się tutaj za krzyżówkę weźmiemy, żebyście wszystko tutaj dobrze widzieli. Trzeba tak zrobić. No, myślę, że widać. Może minimalnie zwiększymy. O. No to lecimy. Hmm, może już, już normalnie polecimy. Wykreślamy sobie W.
Którego nie widzę w sumie ani jednego. No może być tak, że nie ma. X. X-a to chyba nawet nie będziemy szukać. A. A to wiadomo, troszkę będzie. Fajnie, że dali nam to A. Zawsze przyjemniej jak jest. Mamy A. Więc to taki szybki odcinek z losami. I skoro ekspres losy, no to ekspres też tutaj pójdzie, mam nadzieję. I mam nadzieję, że Wam się spodoba. To by było na tyle literki A. No to szukamy T. Kolejną mamy właśnie T, więc szukamy. Mamy tu. Ten mazak troszkę za dużo zamaluje czasem. No, ale jakoś chyba damy radę. Może w ten sposób. No, chyba tyle. Dalej Z. No i jakieś będzie w ogóle? Nie ma, to lecimy z kolejną. Szkoda czasu. Kolejne szukamy, jest. Dwie chyba tylko. Kolejna. Tak, brakuje nam tylko N do utworzenia słówka, ale nie będę patrzeć, czy mamy to N, czy nie. Skupimy się na tym U, a później zobaczymy. Hmm. U chyba to już tylko tyle, no ale chociaż były. Yy, dalej mamy M, nie N, tylko M. Tu, o i tu jeszcze. Tak, F, tu przy elfie było słówko elf, to będzie tu. I chyba tylko tu O, E, oczywiście pominęłam T, pominęłam M i tu M pominęłam. No wiecie jak jest. Mm. Literka D. Szukamy D. Mamy tu jedną. Dalej szukamy B. B było na pewno, mamy tutaj. Tu mamy.
I tu mamy. Dobrze. Kolejne. O, tu by już nam się tworzyły dwa, dwa słówka, więc ciekawe. J. Dalej mamy K. O, z tego co pamiętam, to K nam da, znaczy nie wygrana, tylko otworzy nam słówko właśnie. Book. Jest to nasze pierwsze słówko w tej krzyżówce. K. Czyli jeszcze dwóch potrzebujemy co najmniej. Y. No ale już tu nie mamy. To lecimy dalej. E. Mamy E. Tu mamy E i tu mamy E. To by było tyle. I. Mamy I. No to N nie dali, z tego co widać. S mamy tu. Skończymy na jednym słówku. I literka O. Mamy tu O i tu, ale nie mieliśmy G. No, G by nam tutaj dużo mogło dać. N tak samo by mogło. No, ale okej. Szybkie sprawdzenie. A i mamy tutaj drugie słówko Bombaj. Bombaj i Book, czyli dwa słówka nam się udało otworzyć. Trzeciego już nie daliśmy rady, ale no cóż, nie? Nie szkodzi. Była zabawa. To teraz już do końca szybka piłka. Szukamy naszych symboli. Tu jeden i tylko jeden. Banknot mamy dwa. Dwa banknoty. Gol. O nie, o jest. Myślałam, że już nie ma jakiegoś symbolu. Co by było dziwne. Cztery, tak? No to niestety nie. Tu nie znajdziemy wygranej. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Banknoty. No to szukamy. Jest jeden. Jeszcze jakiś jest? Nie widać. Piłka. Szybka piłka tutaj jest.
I tu. Dobrze. I ten stadion, powiedzmy, jest tutaj. Jeden był, no to mamy znowu cztery symbole, co nie daje wygranej. O, przepraszam, statywem niechcący szturchnęłam. No to zaczynamy od szybkiej piłki. Jedna jest i dwie. Dwie są. Dobrze. No to sakiewka, czy tam worek, obojętnie jakby to nazwać. Mamy też dwie z tego co widzę, więc jakieś szanse niby są. I ten trofeum mamy, bo już widzę obok kolejnego, więc fajnie. Zazwyczaj jak się układa tak, że mamy po dwa tego i dwa tego, to ostatni przeważnie się pojawi, choć nie zawsze pewnie. No to tak, mamy sześć, zgadza się. Mamy wygraną, bardzo fajnie. Dobrze, że coś wpada jeszcze. Niech wpada, bo mamy już ostatni losik, więc jakby to wpadło, no to może by nie było najgorzej. Zobaczymy za chwilę. W banknociku szukamy i mamy tu także mm, symbol gol jeden, tak? Szkoda, że nie dwa. I ta sakiewka, mm, sakiewka, sakiewka tu. Jedna. Tak, no to cztery. Znowu cztery <laughs> symbole. Niestety tu nie ma nic, ale coś tam mamy, więc zapraszam Was na podsumowanie. To są nasze wygrane losy. cztery złote na siedemnaście, więc mamy minus trzynaście złotych. Mm, no, mogło być gorzej, mogło być minus siedemnaście, czyli cały wkład. Najlepiej też nie jest, no nie? Szkoda, że nie wpadło sto tysięcy, yy, znaczy tysiąc sto. No, gdyby wpadło, fajnie by było. Na pewno część z tych pieniędzy byłaby przeznaczona właśnie na wspólne odcinki tutaj, yy, ale może kiedyś się spełni. Trzymajcie za to kciuki, ja trzymam za Was i dziękuję Wam za oglądanie. A oczywiście, jeżeli pojawiły się nowe osoby tutaj i oglądają ten film, no to mm, możecie właśnie zostawić subika, będzie mi miło, a Wy będziecie na bieżąco z moimi tutaj odcinkami. To by w sumie było na tyle dzisiaj. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!